Jeszcze raz dzień dobry, jeszcze raz Was witam znów na dzisiaj. Chciałam Wam pokazać takie kwiatuszki, które są elementem sztuki japońskiej nazywającej się oribama, czyli jak zrobić kwiaty i kompozycję kwiatową z origami. Tutaj wykorzystałam oprócz origami, co widać, patyk chyba z brzozy, kamyki, które przywiozłam kiedyś z wakacji i taką ciekawą formę, którą pokażę Wam za następnym razem, jak się będzie składało. To są kwiatuszki wiśni. Ja je wypatrzyłam w książce Origami kwiaty z papieru pani Jens Helge Dohmann. Nie wiem, jak to się czyta, pewnie coś źle przeczytałam. Damen pewnie się czyta. Myślę, że gdzieś tam możecie wyszukać jeszcze w Empikach albo w archiwalnych jakichś książkach. Ale model jest bardzo prosty i myślę, że łatwo Wam się go będzie składało, a forma bardzo ładnie wygląda. Tak wygląda ten dół. On oczywiście jeden do drugiego pasuje, bo się tworzy z niego pełna bryła. Myślę, że jeszcze będzie czas, żebym Wam pokazała, jak on wygląda. I już ja może go sobie tak przestawię, żebyście go gdzieś w tle jeszcze tam widzieli sobie tą formę. Odrobinę całkiem japońskiej wiosny. U nas już wiśnie zaczynają kwitnąć. Najpierw śliweczki. Śliweczki mają raczej bardziej białe kwiatuszki, wiśnie w Japonii są różowe. I to są kwadraty kartki z notatnika, rozmiar 8 na 8. Ja robiłam z 1/4. Wam będę pokazywać cały format, żeby było łatwo zobaczyć. No więc tak, zaczynamy od składania kartki w bazę kwadrat. Czyli najpierw składamy kartkę w prostokąt, otwieramy, obracamy i zaginamy w przeciwnym kierunku, tak żeby podzielić naszą kartkę na 4 kwadraty. Odwracamy kartkę na drugą stronę, tam gdzie będziemy mieć wszystkie linie wypukłe i będziemy ją teraz składać w trójkąt, czyli robimy przekątne kwadratu z jednej strony, otwieramy, to zgięcie ustawiamy sobie w pionie i zaginamy znowu jakby to ostatnie zgięcie na krzyż, co nam daje podział kartki na linie wypukłe kwadraty i na doliny trójkąty. Nas interesuje kartka wypukła, tworząca podział na kwadraty. I tak jak już kiedyś Wam pokazywałam przy żurawiu, będziemy sobie ściągać rogi do środka, no żeby nam powstała baza kwadrat. W naszej bazie kwadrat będziemy sobie teraz zaginać tą kartkę w latawiec. Przy czym do żurawia zaginaliśmy kartkę od otwarcia. Ja mam kartkę otwartą w stronę jakby brzucha, czyli mnie, a do tego kwiatuszka wiśniowego będziemy zaginać krawędzie od końca zamkniętego. I zaginamy sobie prawy do linii środkowej. Przypominam, że od zamkniętego końca, który się nie otwiera. Lewy, zaraz to pokażę lepiej do kamery.
O, mamy latawiec na jednej warstwie. Odwracamy wszystko na drugą stronę. Dalej zostawiamy otwarcie w kierunku nas, czyli brzucha, a od zamknięcia składamy kolejny latawiec, czyli linie nam się pokryją z tym, co tam mamy pod spodem. O, i mamy z dwóch stron formę naszego latawca. Można by tak zrobić sobie pączek na przykład. Ja tu nie robiłam pączków, mamy same kwiatuszki. Myślę sobie, że to już wasza artystyczna kreacja. Teraz tak, odginamy sobie te nasze warstwy latawca z jednej i z drugiej strony. Podnosimy sobie jedną kartkę do góry, tylko jedną. O, i te części, które mieliśmy wcześniej zagięte, będziemy wkładać do środka. Ja Wam je zaznaczę, żeby było wiadomo, która to jest linia. To jest jedna z tej strony i druga z tej, tu. No, nie za ładnie Wam to zaznaczam, ale myślę, że będziecie wiedzieć, o co chodzi. Coś ten pisak buntuje się. Mamy tutaj takie linie, które tworzą nam taki trójkąt z grzbietem. I ten grzbiet musimy włożyć do środka z jednej strony. I to samo robimy z drugiej strony. Jeśli tu sobie otworzę, ja sobie palcem to wypycham, naciśniemy tą linię krawędziową, to ona nam będzie chciała wchodzić do środka. I to samo robimy z latawcem po drugiej stronie, jak odwrócimy model. I znowu wkładam sobie, właściwie wkładam kciuk i przeginam palcem wskazującym tą linię. Ona wtedy fajnie wskakuje. Przy małych kartkach bardzo spokojnie to można sobie też tak zrobić. No i mamy taką linię, mamy latawiec z pochowanymi kieszonkami. Gdybyście chcieli pączek zrobić, to myślę, że można tu do środka pozaginać rogi i powstanie nam bardzo fajny pączuś. Ale na razie kwiatek. Teraz cały nasz latawiec będziemy zaginać wzdłuż osi symetrii tej linii na grzbiet. Widzicie? W ten sposób. No i teraz mniej więcej w połowie naszego kwiatuszka cały ten ostry czubek, który będzie łodyżką naszego kwiatka, mocno zaginamy w dół. Mocno zaprasowywujemy sobie to zgięcie. Ono jest bardzo ważne, bo dzięki niemu przyklejamy sobie te kwiatuszki do gałązki. Odginamy z powrotem. Otwieramy tak, żeby znaleźć środek między tymi warstwami, czyli tak, żebyśmy mieli 4 skrzydełka na jednej stronie i 4 na drugiej. I tutaj powstały nam takie zgięcia. Jedno i drugie. I my teraz te zgięcia jedno mamy prawidłowo, a drugie musimy oczywiście przegiąć, żeby włożyć to do środka. Wkładamy do środka i teraz ważne jest, jak to sobie trzymać. Między tymi trzema palcami. Między środkowym palcem, palcem wskazującym i kciukiem. I palec wskazujący nam wpycha tutaj ten grzbiet formy do środka, a obie boczne części wtedy spłaszczamy. Całość robi nam się takim śmiesznym kapturkiem.
Ten śmieszny kapturek to jest gotowy kwiatuszek. Trzeba go tylko teraz otworzyć. No i pobawimy się teraz w słońce i panią wiosnę. Proszę bardzo, pokażę to dla Was, żebyście zobaczyli do środka. Bierzemy sobie jeden płatek i tak jak to się dzieje na wiosnę, powoli on nam się tu otwiera. I właściwie cały kwiatuszek jest gotowy. One ładnie wyglądają takie większe, ale mają jakiś niesamowity urok, kiedy są całkiem malutkie. Rozpłaszczymy sobie tutaj te krawędzie i cały kwiatuszek jest gotowy. Także to nie jest duża praca. Można sobie te rogi zawinąć pod spód, żeby był bardziej okrągły. Można je tylko zrolować w paluszkach, żeby się miękko i ładnie otwierały. To taka praca delikatna, która powoduje, że w nas też trochę tej delikatności się budzi i chcemy trochę być może uśmiechnięci bardziej, bardziej mili dla innych, bo kiedy się robi ładne rzeczy, to jakoś człowiek w środku też się robi ładny. No i teraz zobaczcie, o, ktoś tam się do nas dobija, ale nie będziemy z nim teraz gadać. Mamy taki kwiatuszek. I teraz jak go do tej naszej gałązki przymontować? Ja sobie tu znowu przysunę, żebyście zobaczyli. No to nie ten wymiar, ale jakby była troszeczkę grubsza gałązka, to myślę, że też byłoby ciekawie. Odchylamy sobie według tej linii środkowej tą łodyżkę. Smarujemy klejem. Ja to kleję klejem do papieru. Nie potrzebujemy tu kleju elektrycznego, chyba że ktoś jest bardzo niecierpliwy. I przykleję go teraz na samym dole, będzie wielki kwiacior. I go po prostu obejmujemy sobie. Teraz to Wam jeszcze pokażę z boku, widzicie? Łodyżkę obejmujemy tym kwiatkiem. No i chwilkę trzeba oczywiście przytrzymać, żeby nam się to tak ładnie złapało. O. Jak to z klejem do papieru, to trzeba mu dać czas, żeby zareagował. Drewienko, ta gałązka to jest jakby też rodzaj formy, z której potem powstaje papier, więc one ze sobą współpracują, najczęściej ładnie się kleją. No i gotowe. Możecie jeszcze raz popatrzeć na całą formę i zobaczyć sobie, jakby to wyglądało. Życzę Wam takich miłych doświadczeń. Możecie narobić kwiatów ile chcecie, mieć swoją prywatną wiosnę na długo. To na razie, do zobaczenia.